Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez miasto Leszno.
Dzień dobry Państwu. W studiu Emilia Wojciechowska i mój gość, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Lesznie, Donata Majchrzak-Popławska. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy dziś o pomocy osobom niepełnosprawnym. Na ulicy Lipowej powstanie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalne dla osób niepełnosprawnych. Mówiliśmy o tym, bo kamienicę przekazał miastu samorząd województwa wielkopolskiego. W listopadzie przyszłego roku ten budynek ma zostać zaadaptowany, bo tam trochę prac trzeba wykonać, dostosować.
Tak, modernizacja, remont to jest za, za drobne słowo na to, co tam będzie się działo, ale to prawda, tak, w przyszłym roku czy zadanie musimy wykonać, czyli centrum musi powstać, musi ruszyć pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku, co nie znaczy, że będziemy zwlekać, tak, bo jeżeli będziemy już gotowi, tak, wszystkim zależy, żeby, żeby ta kolejna forma pomocy jak najszybciej ruszyła, to oczywiście, że, że to centrum ruszy.
Mhm. Wiem, że wybrano wykonawcę, to jest firma Michalski z Leszna. Ta firma złożyła najniższą ofertę, trzy miliony osiemset tysięcy złotych, choć i tak większą niż zabezpieczone środki w budżecie, dwieście tysięcy tam trzeba dołożyć. W sierpniu zostanie podpisana umowa, przekazany plac budowy i mam takie informacje, że do listopada przyszłego roku ta inwestycja ma zostać ukończona. Centrum opiekuńczo-mieszkalne, więc można rozumieć, że oprócz tej opieki i takich usług opiekuńczych będą też tam mieszkania.
Przede wszystkim, ponieważ od tego wychodziliśmy, rozpoczynając pracę, w ogóle myślenie o takiej formie usługi, dlatego że tego ciągle jest mało, tak? Czyli różnego rodzaju mieszkań chronionych, tak? Których jest ich kilka rodzajów i stąd wyszliśmy, że potrzebne są mieszkania dla osób z niepełnosprawnościami, które albo przez jakiś czas chcą spróbować życia samodzielnego, oczywiście ze wsparciem, ale e, chcą utworzyć e, swój mały własny kąt, czyli oddzielić się najczęściej od rodziców.
Od rodziny. Mhm.
Najczęściej są to osoby e, oczywiście dorosłe z niepełnosprawnościami. Być może ten pobyt będzie dłuższy, czyli kilka lat, a może i y, po prostu do, no, do końca życia, tak?
Mhm.
Także tutaj jesteśmy bardzo elastycznie otwarci i to było przede wszystkim osiem takich, y, takich mieszkań, także część z nich jest dostosowana, dwa mieszkania są dostosowane do osób poruszających się na wózkach, czyli muszą być one troszeczkę większe, żeby te osoby mogły poruszać się na tych, na tych wózkach.
Otwarci na to. Ile takich mieszkań będzie?
Będą one Równo wyposażone i to jest pierwsze i drugie piętro tego budynku. Natomiast na parterze będzie znajdowała się taka część dzienna z małą rehabilitacyj- salą rehabilitacyjną, z częścią taką wspólną, z kuchnią, żeby też te osoby miały możliwość nauczenia się przygotowywania posiłków, bo oprócz tego każdy w tym małym swoim mieszkanku będzie miał aneks kuchenny, także będzie zapewniona jak najbardziej ta intymność, że nie będą musieli spożywać posiłków wspólnie, ale te osoby, które będą chciały, to będą miały taką możliwość pobycia również wspólnie.
Te osoby będą tam samodzielnie ym, żyły, ale będzie, nie chcę powiedzieć nadzór, bo to złe słowo, wsparcie.
Wsparcie.
Mhm.
Tak, będzie, będzie wsparcie, to wsparcie będzie różnego rodzaju. Będzie to wsparcie całodobowe, bo przez noc, ale to też będziemy tutaj dostosowywać, tak? Ponieważ zamierzamy się również ubiegać o środki na, po zakończeniu tej inwestycji, o środki na funkcjonowanie centrum, czyli na opłacenie kadry i wszystkich rzeczy, które będą się tam działy i będą niezbędne, żeby pomóc tym osobom w codziennym życiu. No to będzie właśnie, tak jak powiedziałam, ta, ta część taka rehabilitacyjna. Osoby również, ponieważ to nie tylko te osoby mieszkające, ale również, również osoby, które nie mają, nie chciałabym użyć złego słowa, że nie mają co z sobą zrobić, ale są takie osoby, które jednak nie mają swojego miejsca, czy no nie chcą skorzystać z innych form, które, które tutaj oferujemy im z różnych powodów, tak? Być może muszą się zastanowić w ogóle, jak wyobrażają sobie życie i będą mogły korzystać z takiego, z takiego miejsca. Ja, ja chciałam się poprawić, ponieważ tych mieszkań będzie sześć, tak?
Mhm.
I czternaście osób, oprócz tych osób, czternaście osób będzie mogło korzystać z takiego wsparcia dziennego.
Oprócz tych mieszkańców.
Oprócz, oprócz tych mieszkańców, ponieważ mieszkańcy tego centrum to mogą być osoby, które obecnie korzystają na przykład ze środowisk- z usług środowiskowego domu samopomocy albo z warsztatów terapii zajęciowej, tak?
Mhm. Innych. Mhm.
To jedno drugie, drugiego nie wyklucza.
Bo tam oprócz mieszkań, tak zrozumiałam, będzie się mieścił właśnie środowiskowy dom samopomocy, gdzie będzie można taki dzienny pobyt realizować.
Znaczy, to nie będzie środowiskowy dom samopomocy, yy, natomiast be, będzie, tak jak powiedziałam, na parterze jest taka y, część dzienna.
Mhm.
Ona jest mniejsza niż w środowiskowych domach samopomocy, no, ponieważ liczba uczestników tutaj jest też mniejsza, dwadzieścia osób. Jesteśmy za takimi małymi formami wsparcia, one na pewno bardziej sprawdzają się niż domy pomocy społecznej na ponad sto osób, które, które przez lata funkcjonowały i funkcjonują nadal.
Takie duże, no to na pewno. Jak duże jest zapotrzebowanie na e, takie usługi? Ym, czy wiadomo, czy taką informację ma Pani, ile jest osób niepełnosprawnych, które mimo tego, że mamy dwa domy środowiskowe w Lesznie, dom środowiskowy w Kąkolewie, warsztaty terapii zajęciowej, ile jest takich osób, które, no tak potocznie powiem, siedzą w domach?
Nikt tego tak naprawdę nie wie, ponieważ pytanie o liczbę osób z niepełnosprawnościami w mieście, nie tylko w mieście, ponieważ w innych gminach też osoby pytają się, to nie ma takiej statystyki. Możemy bazować tylko na liczbie wydanych orzeczeń o stopniu niepełnosprawności. Natomiast y, chcę powiedzieć tak, że y, chociażby tak, w jednym środowiskowym domu samopomocy przy ulicy Niepodległości mamy pięćdziesięciu uczestników. W drugim środowiskowym domu samopomocy na przestrzeni ośmiu lat zwiększyliśmy tutaj dzięki wspólnym staraniom ze stowarzyszeniem liczbę uczestników o kilka osób, a na Starozamkowej w S D S-u prowadzonym przez stowarzyszenie są, przebywają, korzystają z tego wsparcia osoby z dużymi niepełnosprawnościami. W warsztatach terapii zajęciowej w ciągu trzech lat ta liczba uczestników zwiększyła się z trzydziestu do pięćdziesięciu. Także widać, że ciągle te osoby są, ciągle je diagnozujemy, korzystać z różnych form, tak?
Chcą korzystać.
Trzy lata temu uruchamialiśmy program, program Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej. Obecnie jest trzeci rok tego programu. Pamiętam, jak trzy lata temu osoby czy rodziny reagowały na taką ofertę. Długo zastanawiały się, no bo to była nowość, tak? Nie wiedziały, co ten asystent będzie robił, na co mogą liczyć. Natomiast teraz osób y, chcących w ogóle skorzystać jest tak dużo, że y, wprowadziliśmy w tym y, roku regulamin, który musiał być zgodny z y, ogłoszonym programem rządowym, ponieważ korzystamy tam y, ze środków.
Korzystających z tej pomocy? Mhm.
To jest prawie osiemset tysięcy na rok. Także tych form jest y, bardzo dużo i każdy może znaleźć coś dla siebie.
Ile jest takich rodzin, które korzysta z asystenta osoby niepełnosprawnej? To jest tak, że jest jeden asystent dla jednej rodziny? Czy to jest asystent, który ma pod opieką więcej osób?
W tym roku na dzień dzisiejszy mamy czterdzieści sześć takich osób, rodzin, a asystentów mamy ponad trzydziestu. Niektórzy asystenci decydują się, że wezmą pod to swoje wsparcie dwie osoby, dwie rodziny.
Inni mówią, że jeden, także to jedną taką rodzinę obejmą, także tutaj wiadomo, że ta pomoc jest jeden na jeden, to jest bardzo indywidualna forma pomocy, także tych osób do pracy potrzebujemy też dużo. Mamy program Opieka Wytchnieniowa, który też nie wyklucza się ani z usługami opiekuńczymi, ani z asystentem, natomiast staramy się równoważyć tą pomoc, tak? Czyli bardzo indywidualnie pracownicy socjalni w tym roku sprawdzali sytuację rodzin, żeby dotrzeć do tych najbardziej potrzebujących.
Pomoc takiego asystenta, czy ta opieka wytchnieniowa to jest duże odciążenie dla rodziny.
Duże odciążenie przede wszystkim, że tutaj dodam, że obydwa programy to jest milion złotych dodatkowych dla nas na te, na te usługi, także jest to całkiem sporo na, na, na rok. Z opieki wytchnieniowej też korzysta dwudziestu mieszkańców. Są osoby, które wymagają tak dużego wsparcia, że mają i usługi opiekuńcze, i opiekę wytchnieniową, ale dzięki temu możemy je zachować jak najdłużej w swoim środowisku, w swoim domu, w swoim mieszkaniu i nie, nie ma konieczności umieszczenia w domach pomocy społecznej, chociaż z tej formy też mamy no, rok do roku właściwie ponad dziesięć procent więcej osób korzystających, także no, należy się cieszyć, że żyjemy dłużej, bo to jest efekt tego, że żyjemy dłużej, ale też jesteśmy no, generalnie schorowani i niepełnosprawni.
Wrócę jeszcze do asystenta rodziny, czy asystenta osoby niepełnosprawnej.
Osoby niepełnosprawne, tak.
Czy, czy jest jeszcze takie zapotrzebowanie? Czy wy szukacie takich osób i czy, jakie trzeba mieć kwalifikacje, żeby... Czy to są pracownicy po prostu Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie?
Tutaj muszę przyznać, że mamy bardzo dobrą e, współpracę ze stowarzyszeniami e, i przez te trzy lata wypracowaliśmy sobie taki system, że e, osoby, które angażują się w stowarzyszeniach, a spełniają wymogi określone programem, ponieważ tam też trzeba spełnić, ale to nie trzeba mieć żadnych studiów, tak? Wystarczy kilkumiesięczna praktyka gdziekolwiek pracy z takimi osobami.
Nawet wolontariat pewnie.
Tak, nawet wolontariat honoruje coś takiego, po prostu jeżeli osoba przyjdzie z takim zaświadczeniem, że opiekowała się taką osobą, tak, poprzez jakieś stowarzyszenie. Tutaj mamy bardzo pozytywny przykład współpracy naszej ze Stowarzyszeniem Pozytywka, gdzie wolontariusze są naszymi też tutaj asystentami, pracują dla tych osób z niepełnosprawnościami, opiekę wytchnieniową drugi rok z rzędu realizuje Spółdzielnia Socjalna Pod Skrzydłami. Także też tutaj no nie tylko sami realizujemy te usługi, ale też poprzez tworzenie takiej sieci współpracy z różnymi podmiotami.
Pewnie jeszcze długo mogłybyśmy na ten temat rozmawiać, ale już nasz czas się kończy.
Zgadza się.
Bardzo Państwu dziękuję. Dziękujemy mojemu gościowi, pani Donata Majchrzak-Popławska, dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Lesznie, gościła dziś w Radiu Elka.
Dziękuję Państwu.
Leszno. Kwadrans samorządowy. Audycja finansowana przez Miasto Leszno.